Cześć Wam, tu Ronin Jack z Won't Be Fixed. Sorry, że taka jakość, ale moja kamera jest rozładowana, akurat mam wenę, więc nagrywam tabletem. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Ogólnie temat jest taki o kupowaniu konsoli na premierze. Otóż jakoś dużo ludzi ma z tym problem. Znaczy rozumiem, że nie wszyscy są gotowi, żeby rzucić się od razu w ciemno na nową konsolę, nie wiedząc, jakie będą gry w przyszłości, czy w ogóle będzie warto i tak dalej. No, rozumiem, że ktoś po prostu tego nie chce, no i spoko. Tylko nie rozumiem, dlaczego większość z tych ludzi przy każdej możliwej okazji próbuje ci udowodnić, że ty, który kupiłeś tą konsolę na premierze, że jesteś głupi, jesteś idiotą i generalnie nie myślisz, bo przecież może się coś stać, może się coś zepsuć i no nie opłaca się po prostu kupować teraz. Przede wszystkim, <laughs> jak zapewne zauważyliście, konsola PS4 kosztuje teraz, w sensie wszystkie sklepy windują ceny, kosztuje teraz prawie 2400, w sensie taka jest cena ze względu na to, że jest mało dostaw. Ja kupiłem właśnie na premierze po normalnej cenie sugerowanej, czyli 1790. Znaczy ja zapłaciłem więcej, bo miałem ten zestaw z padem i z grą. No ale generalnie właśnie było to po normalnej cenie. Więc to po pierwsze, to już pierwsze, jednak bardziej opłacało się kupić na premierze. No ale wiadomo, że ceny się unormują, więc okej. Teraz druga kwestia, że właśnie zawsze są jakieś problemy i tak dalej. No więc moi drodzy, <laughs> zawsze są problemy ze wszystkimi sprzętami elektronicznymi, nie tylko z konsolami. Problem polega na tym, moim zdaniem, że na przykład gdy Sony wypuszcza nowy telewizor, czy nie wiem, nową kamerę, to nie ustawia się kolejka przed sklepem i nie kupuje tego telewizora na raz milion ludzi, czy ileś tam jednego dnia. Gdyby tak było, to zapewne właśnie byłoby więcej raportów, że coś nie działa, że na przykład ten telewizor nie działa, albo ta kamera jest zjebana. Więcej właśnie by było tego typu hejtów, bo po prostu więcej ludzi naraz kupi i zacznie pisać recenzje. Zresztą nawet sobie wejdziecie na przykład na jakiegoś Amazona czy coś i zobaczycie recenzje jakichś produktów innych, no to też mają problemy, więc to nie jest tak, że tylko konsole mają problemy. Wiecie, z jakimi jeszcze innymi produktami jest tak, że właśnie po premierze nagle wychodzą jakieś babole? Z iPadami. A wiecie dlaczego? Właśnie dlatego, że ludzie ustawiają się w kolejce pod sklepami i naraz dużo ludzi kupuje ten sam produkt, więc wiadomo, że część z nich no pewnie przy procesie produkcji coś się stało albo nie zostało dokładnie przetestowane. No i wiadomo, że wyjdzie na wierzch od razu takie coś, bo dużo ludzi zakupiło i o tym się mówi.
Więc nie rozumiem, dlaczego należy zakładać, że po prostu konsola jest zjebana. No, każdy sprzęt może się zepsuć i fakt, że ten błąd tego światełka niebieskiego, no, jest trochę niepokojący, a na przykład moja konsola działa, no i zapewne Sony wszystkim tym, którym nie działała, no to wymieniła tą konsolę, no bo jest na gwarancji, dopiero co kupili, więc nie rozumiem, w czym problem. A to, że za 2 czy 3 lata wyjdzie zmniejszony model, na przykład właśnie PS4 Slim, który będzie, nie wiem, bardziej energooszczędny, będzie miał na przykład lepszy napęd, większy dysk. No trudno, ale chodzi o to, że do tej pory, zanim wyjdzie właśnie ten model, no to wyjdzie sporo fajnych gier, które po prostu chcę zagrać już teraz, a nie za 3 lata. Więc no, to tyle. Po prostu jak chcecie się wstrzymać, to okej, tylko dlaczego właśnie uważacie tych, którzy kupili na premierze, za kretynów? To tyle, na razie.